Witajcie kochani, dzisiaj mam radosną nowinę, no może nie dla wszystkich, ale dla mnie ogromna radość. Zniknęły mi zmieniki, to znaczy ja 99% to tak śmiało mi ich zniknęło, a to za sprawą ich naturalnego wroga, który wpierdziela je, tu widzicie, przy kwiatku. Tutaj jest następny. O, idzie tam do góry, idzie. To są kosarze. No kosarze lubią, <laughs> to są pajęczaki. On mi mignął taki jeden większy kosarz na ogórku. Jak kręciłam film o tych zmiennikach, gdzie miałam ich setki. W tej chwili dzisiaj namierzałam tylko dwa zmienniki i na każdym ogórku jest... O, tutaj jest jeszcze zmiennik. Zaraz go już poszedł, ale to go złapię tu w kosarz. Kosarze się tu rozmnożyły, są malutkie i są wielkie. Pokażę Wam dużego. No tutaj jest duży. Mam nadzieję, że go dobrze widać, że jest ostry. I na każdym widzę te kosarze pochowane, one są, trudno jest takie namierzyć, bo one są małe i takie, wiecie, na tych cienkich nóżkach. Na każdym praktycznie ogórku mam owe kosarze, jak już widać te szczyty, bez żadnej chemii, bez żadnych oprysków, bez niczego zaczęły się te ogóreczki poprawiać. Nie spotkałam też dzisiaj przy tym oglądzie ani jednej zielonej larwy, tak, czy tego stadium pośredniego. I tylko Wam jedno powiem, one lubią, kosarze lubią takie zarośla, tak, typu winobluszcze, winogrona. One lubią tam siedzieć. Ludzie się boją mieć właśnie takie <laughs> zarośla na swoich działkach z uwagi na pająki. No pająków to tu jest mało. Natomiast kosarzy jest dużo. Może tutaj znajdę tego, co tutaj był, ale one się tak szybko przemieszczają. No naprawdę nie ma, ani w kwiatach nie ma. No to dzisiaj trzy dorosłe osobniki spotkałam tylko zmiennika. Ogromnie się cieszę. Właśnie się cieszę, że nie użyłam żadnej chemii tutaj, żadnego mopsilanu czy mospilanu. <laughs> Chyba się nie nauczę. Bo pojawiły się tak jak biedronki na mszyce, czy larwy złotoki na mszyce, tak ja mam moich strażników, dzielnych strażników w postaci kosarzy. Dziękuję za uwagę, buziaczki, pa pa.